Rekord tego obiektu sto czterdzieści jeden i pół metra należący do Johanna Andre Forfanga. Tak daleko Forfang skoczył tutaj drugiego grudnia dwa tysiące siedemnastego roku. Kompleks narciarski o nazwie Aist.
To było pięciu Rosjan z grupy krajowej, a teraz już pierwszy z reprezentantów Polski, numer sześć, Jakub Wolny. Być może stanie się tak, że ten najlepszy z Polaków w Niżnym Tagile dostanie szansę, pojedzie do Planicy. Wiemy, że, lot, że wo, Wolny to świetny lotnik. Popatrzmy teraz, walczy o odległość, jest daleko! Daleko, świetnie rozpoczyna się ten konkurs dla nas. Wiało pod narty, niewątpliwie, prawie dwa metry, ale sto trzydzieści trzy metry osiągnął Jakub Wolny, zatem tylko metr przed rozmiarem skoczni. No to był taki skok, którego on potrzebował. Nie było udanego lata w przypadku Wolnego, ale dostaje szansę w Niżnym Tagile, jest daleko i jest prowadzenie.
Brawo, brawo dla Kuby Wolnego. Na belce startowej z jedenastym numerem startowym Tomek Pilch. trzydzieste siódme miejsce podczas wczorajszych kwalifikacji sto szesnaście i pół metra, ale dzisiaj podczas serii próbnej sto dwadzieścia siedem. Tomek, takiego skoku życzymy Ci właśnie teraz podczas tej pierwszej serii konkursowej. Dobre warunki, prawie jeden i cztery dziesiąte metra na sekundę wiatru pod narty. Ułożyć się ładnie i szybować daleko powyżej punktu konstrukcyjnego zdecydowanie i to jest dobry skok Tomka Pilcha. dziewięć dziesiątych metra na sekundę tylko wiatru pod narty odjęte, dziewięć i dwie dziesiąte punktu. Noty myślę o w okolicach siedemnastu i pół, osiemnastki powinny być za skok Tomka Pilcha. sto dwudziestoczterometrowa odległość naszego reprezentanta. Da mu to w tej chwili trzecie miejsce, a więc Tomek Pilch jest za Maksymilianem Steinerem i traci osiem i sześć dziesiątych punktu do Kuby Wolnego, a więc na razie w pierwszej trójce dwóch biało-czerwonych. Aleksander Zniszczoł i ja oczekuję tutaj dobrego skoku, bowiem on wczoraj i dzisiaj pokazywał, że czuje się znakomicie na tym obiekcie. sto dwadzieścia dziewięć i pół metra dzisiaj podczas skoku próbnego i teraz jeszcze kawałek i jest świetnie, jest znakomicie, brawo Aleksander Zniszczoł. To, o czym mówiliśmy i o czym wspominaliśmy, pozytywne skoki, te pozytywne odczucia samych zawodników, a po reakcji widzimy, że Olek z tego skoku jest zadowolony. sto trzydzieści jeden metrów to druga odległość, dwa metry dalej wylądował Kuba Wolny, ale tylko dziewięć dziesiątych metra na sekundę wiatru pod narty, noty po osiemnaście i pół od sędziów. Sędzia rosyjski jest Aleksander Zniszczoł w tym momencie na pierwszym miejscu o sześć i osiem dziesiątych punktu przed Kubą Wolnym. Stefan Hula. No i e, to jest siódmy konkurs na, w Niżnym Tagile, w którym Stefan, Stefan bierze udział.
No ta skocznia nie należy do jego ulubionych i to delikatnie mówiąc. Najlepszy występ to pierwszy dzień grudnia dwa tysiące osiemnastego roku. No to oczywiście nie jest Michał Doleżal, to Maciej Maciusiak. Błąd w realizacji. Jest sygnał. dwudzieste pierwsze miejsce, a więc nigdy nie udało się wskoczyć Stefanowi w Niżnym Tagile do drugiej dziesiątki choćby. Także słabo i tutaj również starał się jeszcze, walczył w końcówce, ale ten skok do zbyt udanych nie należał. sto pięć metrów i czterdzieste piąte metry miejsce wczorajszych kwalifikacji. Dzisiaj sto dziewięć i pół w serii próbnej. No a teraz sto siedemnaście metrów. Ponad dwanaście punktów będzie miał odjętych Stefan za wiatr wiejący pod narty. No i to daje mu w tej chwili odległe jedenaste miejsce, a siedemnastu skoczków, przypomnijmy, skoczyło. Maciej Kot na belce startowej. To, o czym mówiłem, a więc dyskwalifikacja Dominika Petera ze Szwajcarii. dwudzieste miejsce w Wiśle w tym sezonie. Jakżeż chciałby nawiązać do tego sezonu dwa tysiące szesnaście siedemnaście. Wtedy, kiedy na zakończenie zajął piąte miejsce w klasyfikacji generalnej. Maciek! I to jest skok w okolicach stu dwudziestu, myślę, czterech, pięciu metrów. sto dwadzieścia trzy i pół, dokładnie odjęte dziewięć i cztery dziesiąte punktu, ale dodane pięć i jedna dziesiąta za skrócony rozbieg. No i powiem szczerze, te sto dwadzieścia trzy i pół metra w wykonaniu Maćka Kota to jest jego najlepszy skok, jaki oddał w ciągu tych ostatnich dwóch dni w Niżnym Tagile. A więc szóste miejsce w tym momencie dla Maćka.
I czas na ostatniego z Polaków w pierwszej serii, Paweł Wąsek. Jedyny z naszych reprezentantów, którego możemy oglądać już trzeci weekend z rzędu w Pucharze Świata. Trochę był zaskoczony wyjazdem do Ruki, teraz szansa w Niżnym Tagile. I Paweł Wąsek. Ach, zabrakło, zabrakło trochę odległości. Widzieliśmy tą szarą linię. Ją trzeba było osiągnąć, żeby mieć praktycznie pewny udział w drugiej serii. A tu mamy sto dwadzieścia jeden metrów. Dobre były warunki wietrzne, bo będzie miał zabranych Polak trzynaście i sześć dziesiątych punktu. Noty niestety u sędziów siedemnastki i dopiero piętnaste miejsce Pawła Wąska, zatem o awans do drugiej serii no, będzie trudno.
No wyrasta na dominatora. On prowadzi o jedenaście i jedna dziesiąta punktu przed Granerudem. Aleksander Zniszczoł i to jest ta dla nas najważniejsza informacja. Na miejscu czwartym, Klimow na piątym, czołową dziesiątkę zamyka Daniel Andre Tande. Kuba Wolny na miejscu jedenastym, Maciej Kot na miejscu piętnastym. To, o czym wspominaliśmy, jeżeli chodzi o biało-czerwonych, czterech Polaków będziemy oglądać w serii finałowej. Olka Zniszczoła, Kuba Wolnego, Maćka Kota i dwudziestego drugiego Tomka Pilcha. Niestety Paweł Wąsek kończy rywalizację na trzydziestym drugim miejscu, a więc drugi w kolejce oczekujących. Stefan Hula na miejscu czterdziestym pierwszym.
Markus Eisenbichler, królem pierwszej serii, no i wyrasta tutaj na głównego kandydata do wygrania kolejnego konkursu. Niesamowity jest. Zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Peter Prevc, który męczy się i przeplata jednak więcej tych skoków słabszych niż lepszych. Ale popatrzmy, Robert Johansson na naszych ekranach. Mówiliśmy o tym, że w czołówce podczas serii próbnej daleko, natomiast zupełnie posypał się w tym konkursie. Ale teraz pofrunął tak pewnie, jak chciałby pofrunąć podczas pierwszej serii. Stąd też Sander Vosan Eriksen pokazał także tę zaciśniętą pięść sto czterdzieści dwa i pół metra, a więc, szanowni państwo, oto nowy rekordzista skoczni w Niżnym Tagile. O metr pobił osiągnięcie swojego rodaka z dwa tysiące siedemnastego roku, Johanna Andre Forfanga. No, złapał noszenie, jeden i trzydzieści cztery setne metra na sekundę odjętych, trzynaście i trzy dziesiąte punktu. Robert Johansson liderem i zanotuje potężny skok w kwalifikacji dzisiejszego konkursu.
Tomasz Pilch, pierwszy z reprezentantów Polski w drugiej serii. Dzisiaj no wielkie perspektywy na życiowy wynik, bo do tej pory to raptem trzydzieste miejsce w zawodach Pucharu Świata w Zakopanem, a tu dwudzieste drugie po pierwszej serii. Tomasz Pilch. Zobaczmy. Oj, blisko, blisko, niestety, zupełnie nieudany skok. Lądowanie bez telemarku. No jakby pokazywał, nic nie mogłem zrobić. dziewięćdziesiąt sześć i pół metra tylko. Maciej Maciusiak przyglądał się tej próbie.
Już na dzień dobry, jak widzieliśmy, trener Maciej Maciusiak miał pretensje. Już po wyjściu z progu Tomka Pilcha machnął ręką i wiedział, że z tego skoku nic nie będzie.
Jest rozczarowany młody Polak. Nie mamy tutaj równych warunków. Zobaczymy, jakie będą w trakcie skoku Macieja Kota. Po pierwszej serii ex aequo piętnasty z Ryoyu Kobayashi. Maciej Maciusiak no, pokręcił głową, nie jest zadowolony z tych warunków. Czeka Polak na zielone światło, czeka trener Maciusiak. I to zielone światło przez Borka Sedlaka zapalone. Zatem Maciej Kot mówił po kwalifikacjach, że są rezerwy, że są rezerwy w jego skokach. Popatrzmy. No, niestety, niestety, ale no mamy podgląd na wiatr i widzimy, że Macieja Kota spotkał mocny podmuch tuż za bulą. I to był wiatr niesprzyjający, dwa i cztery dziesiąte metra. sto jedenaście metrów tylko, ale widzieliśmy, to się chyba też przełożyło na ten błąd Macieja Kota, że on był jeszcze wyraźniejszy niż w poprzednich skokach. To obrócenie tuż za progiem. I niestety, dopiero jedenaste miejsce.
Jakub Wolny, sto trzydzieści trzy metry. Bardzo dobra odległość pierwszej serii, umiejętność wykorzystania warunków. Prawie dwa metry na sekundę miał wtedy Kuba Wolny, w tej chwili ponad jeden i trzy dziesiąte metra. On potrzebowałby blisko stuczterdziestometrowej odległości, by zaatakować pozycję Roberta Johanssona. I jak będzie w tej serii finałowej? Jest to niezły skok Kuby Wolnego. Oczywiście do Roberta Johanssona bardzo dużo mu zabrakło i zabraknie. No ale pierwsze punkty w tym sezonie dla Kuby Wolnego są. Przypomnijmy, trzydzieste trzecie miejsce w Wiśle. Ósma lokata w tej chwili naszego reprezentanta.
To był dwa tysiące dwunasty rok i Zakopane. Jest zielone światło. Za chwilę, myślę, najważniejszy skok w dotychczasowej karierze Aleksandra Zniszczoła. Nie jest to łatwe zadanie. Wiemy, jakie są warunki. Oj, musi walczyć. Aleksander Zniszczoł odległość. Pokonał sto dwudziesty metr. Patrząc na to, że miał problemy tuż po wyjściu z progu, nie jest to zły skok, ale no na pewno tego czwartego miejsca nie obroni. sto dwadzieścia dwa metry. dziesięć i cztery dziesiąte punktu zabrane. Jeśli chodzi o wiatr, widzieliśmy, no walczył, robił co mógł Aleksander Zniszczoł. Czwarta pozycja, zostaje jeszcze trzech zawodników, zatem będzie dzisiaj w najgorszym przypadku siódmy.
Markus Eisenbichler w tym sezonie nie schodzi z podium. Wygrana w Wiśle, wygrana w pierwszym konkursie w Ruce, no i potem musiał zadowolić się drugim miejscem, mimo że wydawało się, że to trzecie zwycięstwo z rzędu jest na wyciągnięcie ręki. Mocno wieje w tej chwili. Jest sygnał od Stefana Horngachera. sto dwadzieścia osiem metrów, odległość, jaką musi pokonać Eisenbichler, by wygrać konkurs, ależ fatalnie rzuciło nim tam w powietrzu i po prostu w pewnym momencie musiał się ratować tak naprawdę przed tym, by nie skończyło się to dla niego tragicznie. Halvor Egner Granerud wygrywa dzisiejszy konkurs, a Markus Eisenbichler osiemdziesiąt metrów. Wypadek przy pracy, absolutnie. Podmuch wiatru, który spowodował, że gdzieś tam zadrżały pewnie serca kibiców, by nie skończyło się to dla niego fatalnie. Patrzę na wiatr, niby osiemdziesiątych, dopiero dwudzieste ósme miejsce.
Miał jedenaście punktów przewagi, ale tak silny podmuch wiatru nie mógł nic zrobić Eisenbichler. I mamy zwycięstwo Graneruda, drugie z rzędu.
Granerud wygrywa, Huber na miejscu drugim, Johansson na miejscu trzecim. Dla nas ta bardzo dobra informacja, bardzo wysokie szóste miejsce Aleksandra Zniszczoła w dzisiejszym konkursie i za to Olkowi należą się wielkie, wielkie brawa. Miejsca pozostałych biało-czerwonych, piętnasty Kuba Wolny, dwudziesty piąty Maciej Kot na trzydziestym miejscu. Rywalizację kończy Tomasz Pil.